Teraz Wam pokażemy tajny schowek. Tutaj się wyciąga z boku tej przyczepy taką szufladę. Taki barek jakby.
I don't even know how to get in your head. Seeking your attention.
Witajcie. Dzisiaj przyjechałem do Jacka, ponieważ Jacek ma bardzo zabytkowy zestaw kempingowy. Będziemy dzisiaj go nagrywać dla Was. Pytaliście w komentarzach, czy Jacek ma jakieś przyczepy 50-letnie i okazuje się, że ma. Jacek, powiedz, co to jest za przyczepa.
To jest przyczepa polskiej produkcji w zakładach Niewiadowa. One się jeszcze inaczej nazywały. Zakłady Wyrobów Precyzyjnych Niewiadów, wyprodukowana w 1971 roku.
Czyli ma 48 lat.
Dla ciekawostki powiem, że to jest przyczepa produkowana przed N-kami, które widzicie tutaj.
Mhm.
Czyli
Czyli ostatnio pokazywaliśmy Wam te Enki, to one są młodsze.
tak. Skończyli produkować Romi, mieli niecały rok przerwy i zaczęli produkować Enki.
Romi. Mhm.
Enki wtedy były super nowoczesne na tamten czas. Tak? No, Romi wyprodukowali w latach 70-71, wyprodukowali 570 sztuk.
I ty masz jedną sztukę z tych 500.
Ta jest 207 numer i nie chcę wprowadzać w błąd, ale jest na pewno najlepiej zachowaną Romi w Polsce.
Mhm.
I albo jedyną, albo jest jeszcze jedna z całkowicie zdezolowanym środkiem.
Mhm. Czyli ty masz najbardziej zadbaną w Polsce, można powiedzieć.
Ta jest zdecydowanie najbardziej zadbana.
Dobrze, a co masz podłączone tutaj
A podłączone mam też kąsek.
do przyczepy?
Jest to Fiat duży, 125, 1300 z 68 roku. Jest to pierwsze, co jest bardzo ważne, jest to pierwsze 7 miesięcy produkcji Fiata w Polsce. On jest 1027 z taśmy.
Mhm.
Co jest najbardziej charakterystyczne, tylko przez pierwsze 7 miesięcy produkowano z takim wąskim wlotem.
Aha, czyli nowsze modele już tego nie mają.
Nowszy model po 7 miesiącach już był taki wyższy i był produkowany przez do 78 roku bodajże, a później MR już miał całą taką wysoką kratkę.
Mhm. Mhm.
Tak? Także co go tu dalej charakteryzuje? Są biegi w kierownicy.
Aha, czyli nie tutaj przy ręcznym.
Nie, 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 nie.
I widzę na pierwszy rzut oka, że nie ma zagłówków.
Są...
Wtedy jeszcze nie było zagłówków, nie?
Tak, nie ma pasów bezwładnościowych.
Mhm. Zobaczcie, pasy nie zwijają się tak jak w tych nowoczesnych, tylko musieliście je napiąć takim specjalnym napinaczem.
Nie, nie. Nie, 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 nie. Zwróćcie uwagę na okienka tutaj, jak się ładnie okienka otwierają. Proszę bardzo.
Mhm.
Stare zaczepy, tak? Włączniki świateł. Także takich Fiatów jest mało. Takich Fiatów jest mało. Radio jest z późniejszych lat, w 68 roku nie produkowano Safari. Także biegi są w kierownicy. Zwróćcie uwagę na przełącznik zespolony, na wyłączniki.
Mhm. Powiedz mi, Jacek, do czego to jest?
To są światła, tu są migacze, a tam są biegi.
Światła. Aha. Ile jest biegów?
4 biegi, 1300 pojemności i wsteczny.
I wsteczny. Piąty.
Tak jest, tak jest. No, na tamte czasy to musiał ktoś być bardzo ważny. Politycznie chyba, jeżeli takiego Fiata dostał.
Że miał taki samochód, nie?
Tak jest, tak jest.
No. Bardzo ciekawe lusterko, takie chromowane, zobaczcie.
Tak jest. Lusterko jest takie, nie wiem, czy nie powinno być w ten sposób.
Tak, i to jest oryginalne lusterko od takiego samochodu.
I to jest tylko z jednej strony, z lewej, czy już z prawej nie było, nie?
Z jednej strony. Kiedyś nie dawano.
Wtedy.
Kiedyś nie były potrzebne te lusterka.
Polski Fiat.
Tak, polski Fiat.
Masz żółte żarówki w środku.
Tak, pierwsze Fiaty miały żółte żarówki, tak jest.
<laughs> Jeszcze zobaczymy z tyłu, jak wygląda ten Fiat. Bo tu są jeszcze te stare światła, nie?
No właśnie, tył jest też najstarsze.
Kiedyś były takie kwadratowe, a to są te najstarsze fiatowskie światła.
Najstarsze światła, tak jest. No.
Słyszałem, że w bagażniku masz cały zestaw kempingowy.
Mam w bagażniku cały zestaw kempingowy, ale jeszcze chciałem pokazać typowego dla tamtej epoki pieska, który się rusza, o, jak się tam delikatnie, powiedzmy, poruszy.
Aha.
Tak. W bagażniku,
Mhm.
proszę bardzo, dla wszystkich zainteresowanych, mamy zestaw od przyczepy kempingowy, no karawaningowy, tak?
Od tej Romi.
Od tej Romi jest przedsionek.
Mhm.
Słuchajcie, jest stelaż, są śledzie w oryginalnej torbie. Typowe zapięcia z tamtych czasów. Troszeczkę starsi widzowie pewnie będą pamiętali takie zapięcia w chlebakach, których się nosiło do szkoły, bo to było modne nosić chlebak zamiast torby. No tu oczywiście torba z narzędziami.
Mhm.
Podstawowy zestaw do Fiata, kopułka, tak.
Mhm. Kanister stary.
Tak, kanister, słuchajcie, dla ciekawostki powiem, że jest to kanister CPN-owski.
CPN.
Tak, a woda, szczelę, że ma minimum 20 lat w środku. <laughs> Dlatego, że jak ja kupiłem tą Romi, to była taka historia, że ta Romi stała prawdopodobnie 20 lat, może ponad 20 lat i nikt do niej nie wchodził. Ktoś przyjechał, zostawił wszystko tak, jakbyś wrócił z wakacji, gazety, wszystko, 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 jak ją kupiłem, wszedłem do środka, to tak jakbym wszedł po kimś, jakby, nie wiem, ktoś gaz wpuścił, bomba wybuchła, nie wiem, cokolwiek.
Mhm. Przyjechał z wakacji i zostawił ją. Mhm.
Także tak wszystko było zostawione, jak przyjechało. Gazety miały tam około 20 paru lat.
Mhm.
Czyli przez te 20 lat prawdopodobnie ona gdzieś tam stała. No i nie była użytkowana. U mnie też nie jest użytkowana, stoi cały czas w garażu, pod dachem, nigdy nie dostała wody, nawet myta jest na sucho.
Bo właśnie, Jacek, mówiłeś mi, że to nie jest tworzywo sztuczne, czy tylko to jest drewniana sklejka.
Nie, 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 nie. To nie jest tworzywo sztuczne. Jak popatrzysz, tak, to jest sklejka, to jest...
Czyli dlatego wycofali się z produkcji tych przyczep?
Trudno powiedzieć, trudno powiedzieć.
Pewnie.
Jak tu spojrzysz, są pęknięcia, ale to musicie pamiętać, że to ma 48 lat.
Mhm.
Także wiesz,
Ale skoro to jest sklejka drewniana, to tutaj woda może gdzieś podejść.
znaczy ja myślę, że ta przyczepa musiała być mocno dbana od początku do końca, na pewno garażowana, na pewno żadnej zimy nie przeżyła na dworze, chyba że może pierwszą.
Garażowana.
A to jest sklejka pokryta żywicą O Jezus Maria.
<laughs> Nieważne. <laughs> Nie musimy takich szczegółów wiedzieć.
No.
Tutaj masz luk bagażowy
Tak, tu jest luk bagażowy, który był produkowany tylko w 71 roku. Nie bagażowy, tylko na butle.
na butle.
Tu są dwa motylki, które go mocują i trzeci motylek jest w środku. Jak przejdziemy do środka, odkręcimy motylek, to dopiero tutaj pojawi się, tak, w środku.
Aha, czyli otwieranie musi być od środka, żeby złodziej ci nie ukradł butli na przykład, tak? <laughs>
Tak, widzisz, jedno okno jest tylko otwierane.
Mhm.
Zwróćcie uwagę na Mechanizmy, które otwierają to okno.
Zaraz wejdziemy do środka. Tylko zobaczcie, jak to okno pięknie wygląda.
Tak, tak, tak.
Jak te nowoczesne hobby tak mają. Mi się kojarzy właśnie <laughs> z tymi...
Pewnie Romi była prekursorem hobby.
<laughs> Tak.
<laughs> Także tutaj wejdziemy do środka.
Dobrze, to wejdziemy do środka.
Zamek zwykły, patentowy jak w domu.
Mhm.
Tak. I teraz dopiero nam się, widzowie tego nie będą czuli, pojawi zapach typowy dla komunistycznych domów PRL-owskich, tak.
Mhm. Komunistycznych, PRL-owskich domów.
Tak.
Wow, ale...
I tutaj mamy mnóstwo ciekawostek, bo tak jak powiedziałem, wszystko jest tak
Jak zostawił właściciel.
jak zastaliśmy.
Mhm.
Tak, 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 tak. To jest szafka na ubrania.
Szafka na ubrania, a nie ma drzwi, tak?
Tak, torebka tak, nie.
Tylko jest takie wejście.
Torebka jest również poprzednich właścicieli.
Mhm.
Zwróćcie uwagę, jaka fajna torebeczka.
Zobaczcie. To wszystko ma 50 lat prawie.
To wszystko ma 50 lat, tak jest.
48. A to co to jest tutaj? Aha, jakieś na skarpetki, jakieś takie kieszenie do szafy.
I wiesz co, pewnie jakiś taki podróżny gdzieś tam do zawieszenia w przedsionku, czy gdzieś jakiś taki, jak to powiedzieć, kieszeń, niezbędnik.
Mhm. Tutaj właściciele sobie zawiesili proporczyki.
Proporczyki. Tak.
I nawet są chyba zdjęcia tych właścicieli. Nie wiem, czy może nas oglądają.
Tak, to jest chyba na śnież... Nie, czy to jest śnież...
I chyba ich córeczka.
Może córeczka, może wnuczka, pewnie tak. No zwróć uwagę, że te proporczyki są 79, 78 rok, nie?
Mhm. Kluczbork.
Tak.
Jastrzębie Zdrój.
Tak. Także...
Dobrze. Tutaj kubki oryginalne, takie jakie były.
Tak, tu masz wszystkie oryginalne kubeczki.
Zobaczcie. Takie, <laughs> pamiętam, moja mama takie coś miała. <laughs> 20 lat temu.
<laughs> Moja też.
<laughs> I papier toaletowy też. Dobra, chyba że pojedziemy może w inne miejsce, przejedziemy się teraz tym zestawem i potem będziemy opowiadać dalszą część, dalszą historię.
Możemy w inne miejsce i możemy... Tak, tak, tak. Wypijemy sobie, rozłożymy namiot i wypijemy sobie kawę.
Tak, dobra, to jedziemy się przejechać.
Tak.
To Jacek teraz odpali, zobaczymy, jak taka maszyna brzmi. Jednak czarny. To ja wsiadam i przejedziemy się tym zestawem.
Tak jest. No, zapnij pasy, zapnij pasy.
<laughs> Trzeba zapiąć pasy, nie? <laughs> Trzeba umieć. Ale chyba za słabo, nie?
Nie wiem.
Ale dobra, nie będziemy.
Uwaga. Jedziemy.
To jest klasyk, nie? Z tyłu zobaczcie, jaka kanapa.
Jedziemy teraz aleją przyczepową. Tu jechaliśmy?
Tu masz, Jacek, nawiew na szybę, nie?
Wiesz co, to jest głośnik.
A głośnik to jest, myślałem, że nawiew, żeby ci nie parowała szyba.
Tak, to jest głośnik. To jest głośnik, proszę pana.
A nawiew jest tutaj, te wąskie takie listewki.
Słuchajcie, mamy teraz pomysł, żeby rozłożyć przedsionek, ten, który jest w bagażniku, więc zaczekajcie chwilę, za paręnaście minut wracamy. Żeby założyć przedsionek, trzeba odpiąć od samochodu, żeby przyczepa była prosto po prostu.
Postawić. Zwróćcie uwagę, że nie ma żadnych rączek, żeby ją pchać.
Mhm, jest tak lekka, nie?
No jest lekka za dyszel jak taczką.
A ile ma kilogramów?
Wiesz co, 300 kg ma.
350? 300. Ale widzę, Jacek, ciekawe koła.
Tak.
Kiedyś takie robili. Zobaczcie, ile tutaj jest śrub.
Dziesiątki koła dętkowe.
Jeszcze dętka jest w środku.
Tak. 380 masa całkowita, 50 ładowności.
Mhm. Ciężar własny 380, ładowność 50 kg.
Same skarby.
Wiecie? Tak, Magda przyniosła zapasową dętkę. Także jak ktoś pojechał na wakacje, to jeszcze dętkę sobie zabrał.
Tak, same skarby tutaj można znaleźć w Romi.
Teraz wam pokażemy tajny schowek. Czekaj, czekaj, tutaj durszlak chyba haczy. A grzałka jeszcze. Tutaj się wyciąga z boku tej przyczepy taką szufladę. Taki barek jakby.
Every day like I'm going insane. 'Cause you and I are something I wish for every day. So I hope you look my way, but yeah. She didn't even see me gaze yesterday.
Ja widzę, że ktoś już przypalił fajnie.
Tak.
Widzicie, używane było wszystko.
Gazową. Proszę bardzo.
Ta szuflada podparta jest taką nogą, którą się tutaj opuszcza.
Ze sklejki.
Jest ze sklejki.
Dobrze, tak jak już mówiłem, ten schowek mocowany jest na dwa motylki i trzeci motylek jest w środku. Ale żeby zobaczyć ten motylek, musisz wejść do szuflady z kubkami.
Mhm.
I w szufladzie z kubkami na końcu jest...
Mhm, czyli tutaj gdzieś. A, tutaj.
Tak, to ty go odkręć, a ja otworzę schowek.
No. Dobra, odkręcamy bagażnik z przodu. Tylko żebym tego motylka nie zgubił. O, o.
Tak. O, co zrobiłeś?
<laughs> Muszę to znaleźć. A, motylek mi spadł. Dobra, mam. Luk bagażowy. Znaczy w sumie luk na gaz.
Teraz zobacz, tu wkładasz dwie butle.
A, dwie butle tu były.
Tak, tu wkładasz, zabezpieczasz.
Mhm.
Tu z pewnością był motylek, którego nie ma.
Mhm.
I вот cała technologia nasza.
Ale butle były specjalne, nie?
Nie, na pewno te piątki takie PRL-owskie.
PRL-owskie. Aha.
Nie, 2,5, przepraszam, 2,5 to były.
No.
Takie, tak, tak, czerwone butle, tak, tak, tak.
Pamiętam. Czerwone były, nie? Wtedy. No, mój tata miał, pamiętam.
I tu na pewno dwie wchodziły.
Tutaj jest świetny wywiecznik, zobaczcie.
Prawie klima.
No. <laughs>
<laughs> Tu są jeszcze dwa takie same.
I też przesuwane, że może się uchylić.
Też przesuwane, tylko że w środku. Bo okno otwierane jest tylko jedno, tak jak mówiłem. Bo generalnie jeszcze nie powiedziałem, że jeszcze wcześniej kiedyś w Polsce produkowali przyczepy kempingowe. Był Tramp w 64, była Biedronka i była Malwa.
Mhm.
Ale z tego co wiem, to chyba nie ma żadnej już w Polsce. Więc generalnie ta chyba będzie najlepiej zachowana, najstarsza. Którąś z tych przyczep widać na jednym Z filmów polskich czarno-białych, nie wiem, czy Podróż za jeden uśmiech, czy Wakacje z duchami, gdzieś tam się kawałeczek tej przyczepki przewija, tej starszej jeszcze niż ta Romi.
Mhm.
Także zamkniemy schowek.
Tutaj zakręcamy już tego motylka, ale tutaj dokładnie widać, z czego jest budowana ta przyczepa. To jest po prostu sklejka drewniana.
Like me like that. Just like that. Like me like that. Like me like that. I don't even know how to get in your head. Seeking your attention, but simple instead. 'Cause I hope you look my way, but
Zajrzymy jeszcze do szafy. Zobaczcie, jak tutaj elektryka wygląda. Korki mamy takie starodawne, wkręcane. Może uda mi się jednego korki w przyczepie. Papier toaletowy ekologiczny.
feels just like you want me to go now. But I hope you slow
Postaramy się pokazać, jak się rozkłada łóżko w tej Romi.
A tutaj pokazałeś już? Czekaj, a co tu mamy w ogóle poduszkę? Jeszcze ja sobie zerknę.
Zobaczcie, pod łóżkiem są schowki.
Mamy tak. Mamy jedną poduszkę, która pewnie nam będzie potrzebna. Mamy przed sobą pewnie bardzo skomplikowany mechanizm.
Stół będzie trzeba pewnie położyć, nie?
Tak.
Aha, już widzę tutaj takie listwy. A, bo tam się tak stawia, zobaczcie.
Uwaga.
Czekaj, czekaj, ja wezmę, muszę to zabrać.
Czekaj, Kamil, musisz wziąć tą otuchę, tak.
Dobra.
O, proszę bardzo.
Tak to się robiło.
Czekaj, bo ja tu ani stanąć, ani nic.
<laughs> Już to nie złało.
O co tu chodzi?
Mhm.
Tak. Proszę bardzo. No i co?
I trzy osoby leżą.
Tak jest. A, widzisz, jak wyprofilowane od razu pod głowę.
A no właśnie.
Poduszki nie trzeba. <laughs>
<laughs> Czyli Jacek, nie spałeś w tej przyczepie jeszcze.
Nie, nie spałem wczoraj właśnie doszedłem, mówię, że w sumie jeszcze w tej przyczepie nie spaliśmy. Jedna, druga, czyli jeszcze mamy poduszkę.
Tu mamy zapasowe poduchy.
Tak, tutaj. Poczekaj, tak. Coś tu chyba jeszcze brakuje, bo tu jest jeszcze tak.
Mhm, tu się podnosi, zobaczcie. Stawia się nóżki.
I tak. I gdzieś musimy mieć jeszcze jedną poduszkę. No pewnie gdzieś przeoczyliśmy pod...
W schowku, nie?
Chyba że to idzie tak. Tak. Kamil. To idą te cztery tu. To tak, a tam pewnie idzie poduszka normalna do spania. Pod głowę.
Mhm.
Coś w tym rodzaju. I tak to chyba by musiało być. Chyba że gdzieś jest jeszcze jakaś poduszka. O, i proszę bardzo.
me like that. Just
3-4 osoby, Kamil.
Wow, tu się zmieści 3-4 osoby.
Zobacz.
Jacek znalazł dokumenty.
3-4 osoby.
Mhm. Tutaj jest napisane.
Chyba byłoby ciężko.
Ciężko by było, nie? Chyba że mówią o dzieciach. Przedsionek prawie rozłożony, ale zobaczcie, nie przetrwał próby czasu. Jednak 50 lat robi swoje. Okienka się potargały.
'Cause I know I am nobody to you.
Mhm.
Sklepie.
Tutaj jeszcze mamy taki fajny smaczek. Magda pokaże, czym się ogrzewali. Ogrzewacz wnętrzowy promiennikowy.
Na 220. No i tak to takie
Mhm. Podłączali sobie do prądu i grzali.
firma Termika. Pewnie starym karawaningowcom z doświadczeniem znana z czasów PRL-owskich.
Mhm. Tu jest jakieś pokrętło, czy nie?
Chyba tylko wtyczka do prądu i jechane.
Wtyczka i grzało na maksa, nie? No, taka wtyczka.
<laughs> To chyba można nawet było zainstalować gdzieś na ścianę, nie?
Mhm.
Bo tutaj widać, że jest odślub.
Mhm. Przedsionek mamy już rozłożony.
A tu...
Magda przyniosła,
Tak, a tu Kamil, dla ciebie, żebyś dobrze wczuł się w epokę.
tak, PRL-owską orężadę.
Napój bogów mojego dzieciństwa, czerwona oranżada.
<laughs> Super, dziękuję.
Proszę bardzo, na zdrowie.
Także będziemy popijać PRL-owską orężadę. I Magda przygotowała tutaj starocie, które w tej przyczepie były. I teraz wam pokażemy, co w tej przyczepie się znajduje.
Tak. Tak jak Jacek pewnie opowiadał, my ku naszemu zaskoczeniu otrzymaliśmy tą przyczepę, kupiliśmy ją w pełni wyposażoną, praktycznie gotową do podróży. Jako ciekawostka powiem tak, nawet mieliśmy cukier na wyposażeniu, herbatkę.
Cukier. Słuchajcie, ten cukier ma, nie wiem, czy 50 lat, może nie 50, ale z kilkadziesiąt to na pewno, nie?
Kilkadziesiąt na pewno, strach otwierać.
A otwórz, Magda.
<laughs> Bomba biologiczna.
<laughs> Zobaczymy.
O, to nie będzie takie proste.
Jeszcze się... Dobra, czekaj, ja może... Jest, poszło.
Jest! Sukces.
Tak wygląda cukier.
Trochę skostniały.
<laughs>
Także tutaj widać, że ktoś gotował.
Ale grudki się nie zrobiły.
Cukier, sól, herbatka,
Mhm. To jest sól.
maselniczka turystyczna, Polsport.
Maselniczka nawet. Mhm. Jest tam masło? <laughs> Sprawdzimy wszystko.
Strach otworzyć. Nie, ale bardzo ładnie wykończona w środku.
Nie ma, ale jest ten aluminiowe w środku, nie?
Tak.
Piękne. Tu mamy sól z PRL-u. Durszlak, to się durszlak nazywa, nie?
Durszlak, tak. Do odcedzania takie te typowe naczynie kuchenne.
Durszlak. Mhm, to makaronu.
Tutaj komplet menażek, w których zapewne gotowano.
Mhm.
Grzałka do wody, czyli to się w garnuszek
Mhm. I kawkę się robiło.
wkładało, woda się gotowała.
Większość tych sprzętów była w tamtym czasie wykonywana przez firmę Predom. Na przykład ta jest Predomu turystyczna lampa oświetleniowa. Tu mamy drugą wersję.
Zobaczcie, tu jest ciekawa lampa gazowa.
Tak.
Wkręcało się ją na butlę. Pewnie tak z Magdą myślimy, że na jakąś małą butlę i można było ją zawiesić gdzieś na przykład na rurce od przedsionka.
Płynny propan but. To tak.
Tak, tutaj butla była na dole i paliła się lampa ogniem.
Mhm.
Ogień w środku był. Płomień był w środku.
Płomień, tak jest. Z innych ciekawostek firma Termika z kolei.
Mhm.
Termika Domgos, kuchenka elektryczna.
I mamy tutaj kuchenkę elektryczną. Pokażemy Wam, jak sobie radzili ludzie w tamtych czasach, gotując obiad. Mamy tutaj elektryczny palnik na stary kabel.
Też w komplecie jakby naczynia. Część jest w szafce w środku przyczepy, część tutaj pokazowo emaliowane kubeczki, które ku mojej radości wróciły do łask ostatnimi czasy i pojawiły się w naszych sklepach z AGD. A tu mamy piękne plastikowe kubki i również wiemy, że tu jakaś Basia podróżowała.
<laughs> Pozdrawiamy Basię, jak ogląda.
Pozdrawiamy Basię. Także tutaj trochę tego sprzętu.
Mhm. I macie w ogóle krzesła.
Tak, to również przyjechało częściowo w tej przyczepie, znaczy któryś z leżaków nie był w niej, już nie pamiętam.
Mhm. Ale te chyba były, bo widzę, że są takie właśnie stare.
Tak, te były i to są takie poduchy, które również znaleźliśmy w tej przyczepie.
Mhm.
One tutaj to mają tą miękką część.
Mhm.
Nie wiem, czy to były takie jakby od śpiworu i w środku do spania były wykorzystywane, czy jako tutaj dodatkowe do siedzenia.
Do siedzenia. Mhm. Cześć mucha.
Oprócz przedsionka, co też ciekawe, w komplecie dostaliśmy pokrowiec ochronny. No, tak jak mówiłeś, to lata swoje już ma, więc to nie jest stan idealny, ale i tak uważam, że nie sparciał.
Mhm.
Musi być naprawdę dobra tkanina. On jest tak na szerokość dosłownie przyczepy.
Mhm. To jest ciekawa sprawa, bo ten pokrowiec nakłada się na dach. Jakbyście byli w lesie, na przykład gdzieś w sosnowym lesie, żeby wam żywica nie kapała na dach, to można było przykryć tą całą przyczepę właśnie tym pokrowcem.
Dokładnie tak, ale on nie jest taki na boki, nie zachodzi, tylko centralnie na sam dach i naciągany jest na szpilki bądź na śledzie.
Tylko na sam dach.
No tu też już pewnie wcześniej było pokazywane kuchenka gazowa dla odmiany i piękny czajnik.
Mhm.
Ta część służyła do przygotowywania posiłków. Widać ręcznie wykonane przegródki z wycięciami na konkretne naczynia i one też w tej szafie funkcjonują, żeby pewnie się nie przemieszczało.
Mhm.
No w tej chwili wszystkie te nowsze przyczepy mają jakby od razu wykonane tego rodzaju zabezpieczenia, przegródki, uchwyty różne, magnesiki, a tutaj tak domowym sposobem ktoś sobie to przygotował.
Mhm. Pokażemy Wam jeszcze prodiż, który jest tutaj w szafie.
Pozwolę sobie, Magda, wyciągnąć, dobrze?
Proszę bardzo.
Tu mamy prodiż. I zapewne jakaś gospodyni piekła sobie ciasta.
No ja właśnie <laughs> na tego typu urządzeniu uczyłam się pieczenia pierwszych biszkoptów w domu moim rodzinnym.
Mhm. I wyszedł? <laughs> Wyszedł.
Wyszedł, oczywiście.
Zobaczcie, tak wygląda prodiż. Pewnie dzieci nie pamiętają takich urządzeń.
No bo ona elektryczne, no na zasadzie piekarnika tak działające.
Mhm. Jest ten stary kabel, który się podłączało do prodiża albo do tej maszynki, co wam pokazywałem.
Mhm, tu jest uchwycik taki typowy tutaj do,
Mhm, żeby się nie oparzyć, chwytało się takim uchwytem.
żeby się nie oparzyć, tylko nie pamiętam, w którą stronę to się, o, tak pewnie się.
Mhm. Coś takiego pewnie się robiło.
I don't even know how to get in your head. Seeking your attention, but simple instead.
Magda pokaże nam teraz, co jest w szufladach. Może znajdziemy coś ciekawego.
Tak, tu jeszcze też w szufladach znaleźliśmy skarby. No, tam szufladki się pięknie otwierają i tu mamy tak. Największy skarb to jest pudełko od filmu do aparatu, niestety bez kliszy, tak.
Mhm, od kliszy. Mhm. A co tam w środku brzęczy?
O, jakieś śrubki.
Jakieś ciekawostki. Śrubki.
No, gospodarz tej przyczepy musiał dużo sam majsterkować, bo tych śrubek tutaj w różnych woreczkach, w różnych tych gwoździków i śrubek jest dużo.
Mhm.
A tutaj na uwagę zasługuje
Torebka po mleku.
torebka po mleku, <laughs> tak.
Ja jeszcze pamiętam te torebki z mlekiem.
Ja tak samo, litr 41 zł.
Mhm.
Stare ceny przed dewaluacją, także
To jest chyba do mycia pleców, nie?
do mycia raczej garnuszków.
<laughs> Albo do garnuszku.
Tak, i tu też to są kuchenne.
<laughs> To też, aha.
No to też szmatki to nic, co by w współczesnych czasach nie funkcjonowało, a to jest piękny komplet do, myślę, czyszczenia ubrań.
Mhm. Tu mamy coś ciekawego.
Albo butów, albo ubrań.
Mhm.
Szczotki.
Mhm.
250 zł. Taki komplet kosztował.
Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Tu jest jakieś pudełeczko. Pewnie już, Magda, nie pamiętasz, nie?
Chyba nitki wystają. Tak, nitki wystają.
Nitki.
Zestaw do szycia.
Mhm.
Obowiązkowa sprawa. No i mamy stare rysunki. Przypuszczamy, że musiał jakiś dzieciaczek sobie podróżować.
Mhm. Świetna pamiątka. Ciekawe, czy ktoś obejrzy ten filmik, właściciel <laughs> tej przyczepy, nie?
Pamiątka super.
To pewnie będzie...
No fajnie by było, bo to taka wartość sentymentalna. Myślę, że tutaj prywatności jego nie naruszymy, a wartość sentymentalna jest.
Mhm.
No i wiemy już też, że te osoby być może grały w ping-ponga, być może używały tego do czegoś innego, bo tutaj mamy takie otwory.
Mhm.
Może coś to zabezpieczało, nie wiem, ochraniało.
Mhm.
Druga szuflada również trochę skarbów zawiera.
Mhm.
I tutaj <laughs> mamy nawet mydła poprzednich właścicieli.
Aha. Zobaczcie, <laughs> szare mydło.
Jedno i drugie.
Piękne.
W tamtych czasach popularne było takie różowe mydełko For You.
Mhm.
Tu niestety go nie ma. Mamy też watę w PRL-u.
Wata, cena 47 zł.
47 zł dokładnie. W PRL-u właśnie w takich rolkach, zwitkach była sprzedawana wata i był to towar iście deficytowy.
Mhm. Mhm.
To dostać watę to był cud. Tu mamy świece stołowe.
Czyli do kolacji ktoś sobie mógł tutaj używać świec.
Tak jest.
Zobaczymy, czy używali.
Myślę, że spokojnie można by odpalić nieużywane.
Chyba nie używali. <laughs> No.
No i mamy jeszcze klej minutka. Nie, środek do wywabiania plam minutka.
Mhm.
Tutaj klej, to jest klej.
Klej biurowy pewnie. Nie?
Made in USSR, czyli w Związku Radzieckim <laughs> wyprodukowany.
Aha. <laughs> Mhm.
I jakieś tutaj jeszcze dodatkowo grzebek i szczoteczka.
I grzebień. Mhm.
Także takie skarby przyjechały do nas w tej przyczepie i my z premedytacją nie pozbywaliśmy się ich, nie niszczyliśmy, nie wyrzucaliśmy, bo chcemy, żeby to tak zachowało się, jak jest w tej chwili.
Mhm. Fajnie powspominać takie właśnie mydła, cukry, nie?
No.
Sprzed tylu lat.
Ja te wszystkie sprzęty pamiętam z mojego dzieciństwa, bo myśmy podróżowali wprawdzie nie przyczepą, wtedy nie było nas stać na przyczepę, ale podróżowaliśmy pod namiot dużo bardzo. Spędziłam kupę czasu na Lubikowie nad jeziorem pod namiotem, także wszystkie te sprzęty w zasadzie były w normalnym, codziennym użytku.
Mhm. I pamiętasz je. No.
Tak jest.
Tu jeszcze mamy taką lampkę. Ona jest na prąd.
Ona jest chyba na zapalniczkę.
Nagramy wam. A na zapalniczkę. Aha, tutaj jest zapalniczka samochodowa. Mogliście jej używać albo w samochodzie, albo tutaj właśnie w przyczepie. Magda, czy tutaj w tej przyczepie są kontakty, gniazdka?
Tu jest jeden kontakt na dole, ale myślę, że on w dużo późniejszym czasie został dorobiony.
Aha. Mhm.
Tak samo jak kółko, wiemy, że było dorabiane, bo nawet w pierwszych N-kach 126 nie było tego kółka podporowego, tego z przodu i tu było ono dorobione i z kontaktem jest taka sama historia.
Dobrze, w takim razie dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję Jackowi i Magdzie za oprowadzenie po tej przyczepie.
I my dziękujemy.
Pijemy orężadę, a Was pozdrawiamy. Trzymajcie się.
Like me like that. Like me like that.